Po napisaniu scenariusza rozpisaliśmy listę potrzebnych rekwizytów, listę potrzebnych plenerów i wnętrz do nakręcenia tego filmu, także całej scenografii i, i, i ludzi, aktorów potrzebnych do, do realizacji tego filmu. No i postanowiliśmy, że no budżet tutaj w postaci tych trzech tysięcy, które już mieliśmy zapewniony, jest zdecydowanie zbyt mały i przeszliśmy do tego, że uznaliśmy, że warto zrobić zrzutkę na portalu zrzutka kropka p l, dzięki, dzięki której moglibyśmy zgromadzić więcej funduszy, więcej środków na, na, na ten film. Naszym założeniem takim było, że będzie to dziesięć tysięcy złotych ze zbiórki. No niestety aż tyle się nie udało uzyskać, ale i tak ponad trzy tysiące złotych uzyskaliśmy dzięki właśnie tej formie wsparcia. Także jeszcze raz wszystkim darczyńcom serdecznie dziękujemy.
No ale z drugiej strony pięciu by zabił, a potem nie szkodzi, ale nie wsparcie, tak?
A no i oczywiście tak, takim, tak pojawił się taki pomysł, że jeżeli po prostu zrobimy zrzutkę, w której napiszemy, że taki film ma powstać, ale nie przedstawimy żadnego takiego wizualnego konceptu, jak on będzie wyglądać, postanowiliśmy, że pożyczymy mundury, mundury właśnie pilotów R A F, które później występują także w filmie.
Tak? O. No to czekaj, dobra. Yy, gdzie jest Heniu? Panie Heniu! Fajne, nie? Przy, przyda się, nie?
Decha? A to? A, no.
A co to są za te?
No to zdjęcia do tego.
Co? Chcesz tam poduszkę do góry?
Nie chcę, czekaj, uważaj, żeby ci
To co mam z nią zrobić? Kazałeś mi ją wziąć i co teraz?
I jakby dzięki tym pożyczonym mundurom zrealizujemy sesję fotograficzną, dzięki której będzie można zrealizować później plakaty promocyjne do, do tego filmu.
Making of?
Making of stworzenia plakatów dla sponsora.
Yy, szkoda, że nie możesz przesłać.
Czego nie...
Yy, zdjęcia przez Bluetootha.
No to prześlę później.
Jakby spotkaliśmy się w niewielkim gronie, tutaj właśnie wraz z Dominikiem, ze mną, z prezesem Towarzystwa Historycznego w Kcyni, z panem Henrykiem Kitkowskim także. Spotkaliśmy się i, i zrobiliśmy tutaj kilka takich promocyjnych zdjęć, które potem były użyte do plakatów nie tylko właśnie do zrzutki, ale także do kiedy poszukiwaliśmy aktorów, którzy mieli wystąpić w tym filmie i wydaje mi się, że to, to dużo dało. Właśnie realizacja tej, tej sesji.
Dzisiaj, dzisiaj kręcimy film. Nie, nie, dzisiaj robimy
Plakaty dla sponsorów.
plakaty dla sponsorów. Dzisiaj robimy. Jest z nami fotograf Dominik. Jak wyszły zdjęcia dzisiejsz- na dzisiejszym plakatowym?
Dobrze, dobrze wyszło.
Plakaty kiedy będą gotowe? I jakie dalsze? O, czekaj, czekaj, czekaj. Bo to...
Już pierwsza scena tutaj przy siatce.
Yy, musisz oddalić trochę. O, o, o. Dobra, a pierwsza scena już filmu, tak? To już jest filmu.
Filmu, filmu.
O, aha, bo to już tak, taki leci film poklatkowy tak zwany.
Tak, tak, to będzie film poklatkowy.
To będzie film po...
trzydzieści tysięcy.
Tak, nowa technologia. Tak, będą napisy, no, bo napisy co będą?
Paralaksy będą same.
Dla...
Chcą ocalić od zapomnienia historię więźniów byłego niemieckiego obozu jenieckiego w Szubinie. Między innymi z inicjatywy Stowarzyszenia Historycznego w Kcyni powstaje film przypominający losy oficerów różnej narodowości, którzy trafili do Oflagu w czasie drugiej wojny światowej. Obraz reżyseruje Stanisław Dąbrowski, a produkcję można wesprzeć finansowo.
Znaczy w ogóle pierwotny pomysł yy, nagrywania filmu Głód Wolności, który jeszcze wtedy oczywiście pierwotnie yy, w ogóle nie wiadomo było, że będzie miał taki tytuł. Autorem tytułu jest Dominik Krzeszewski, czyli współscenarzysta, autor zdjęć, e, także tu ważna postać dla tego filmu. E, i, i jakby e, zaczę- kiedy zaczęliśmy się w ogóle nad tytułem e, filmu e, jakby główkować i, i rozmyślać, jak, jaki ten tytuł mógłby być, to ja miałem takie jedno założenie, e, które Dominikowi przekazałem, czyli że e, powinien to być e, przymiotnik i orzeczenie, ale takie nieoczywiste, takie, e, takie które <laughs> jakby, no wiadomo, to, to, to powinno być coś takiego abstrakcyjnego, ale właśnie, że ten przymiotnik i orzeczenie, orzeczenie takie miałem, taką miałem wizję.
Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Do pięciu, nie?
I bardzo szybko Dominik wpadł tam po, po kilku propozycjach, które gdzieś tam y, nie były y, do końca takie, jakie, y, żeby spełniały moje oczekiwania. Dominik zaproponował Głód Wolności.
E, I, i jakby bardzo szybko uznałem, że a, dobrze, taki tytuł jest, jest dobry. Też po poprzednich doświadczeniach z innymi produkcjami uznałem, że właśnie ważne jest, żeby ten tytuł roboczy też już był tym tytułem ostatecznym filmu, bo dużo łatwiej jest jakby robić promocję filmu gdzieś w mediach, dużo łatwiej jest jakby o nim opowiadać i, i właśnie na przykład zbierać środki, kiedy jakby wiadomo, o co chodzi, a nie, że ten projekt, tytuł roboczy po prostu zmienia się w trakcie produkcji kilkukrotnie i, i jakby później tak naprawdę, kiedy ktoś chce znaleźć jakieś informacje na ten temat, to właśnie z tego powodu jakby jest, jest to pewna trudność, dlatego cieszę się, że jeszcze długo przed rozpoczęciem zdjęć jakby wiedzieliśmy, że, że właśnie Głód Wolności to będzie tytuł tego filmu.
Ostatki baterii. Making of do Głodu Wolności.
Dobry, witam. To jest e, moment historyczny, ponieważ jeszcze nigdy nie byłem aż tak bardzo zmęczony na jakimkolwiek planie zdjęciowym. Dlatego teraz zmierzamy tym szpiulkowozem prosto do Wyra. Dziękuję bardzo.
No tylko, że oczywiście z tym tytułem to jednak nie poszło tak łatwo, jak się spodziewałem. Przez to, że jakby dosyć szybko uznaliśmy, że no, jako że film jest w języku angielskim, niemieckim, polskim, ale no postacie są bohaterami, większość, większość postaci to są Brytyjczycy, więc uznaliśmy wraz z panem Mariuszem Winieckim z Polsko-Amerykańskiej Fundacji Upamiętnienia Obozów Jenieckich w Szubinie, uznaliśmy, że no, przydałby się też tytuł po angielsku i my taki tytuł z, wraz z Dominikiem stworzyliśmy. Jakoś powstał z kilku różnych propozycji tłumaczenia kwestii Hunger for Freedom. Ostatecznie ze względu na to, że wersja Starvation for, for, of Freedom jakby brzmiała jakoś tak i wyglądała na plakacie przede wszystkim najbardziej korzystnie, i z tego powodu uznaliśmy, że, że właśnie ten, ten tytuł wybierzemy. <laughs> Stworzyliśmy plakat właśnie z, tego, z takim tytułem i już go gdzieś opublikowaliśmy, niestety właśnie bez konsultacji z panem Mariuszem, i w pewnym momencie rozdzwonił się mój telefon. Właśnie pan Mariusz bardzo szybko zareagował, kiedy tylko zobaczył ten tytuł. Uznał, że no, w jego opinii Starvation nie jest tutaj odpowiednie w tym kontekście. I z tego powodu też oczywiście, żeby, no przez to, że no jako, że pan Mariusz Winiecki jest oczywiście ekspertem od kwestii obozów jenieckich w Szubinie, nie jest natomiast ekspertem od lingwistyki języka angielskiego. Dlatego postanowił też skonsultować tą kwestię tego tytułu z osobami, które lepiej się na tym znają. Wydaje mi się, że już wtedy właśnie to był pierwszy kontakt, w, jeśli chodzi o ten film, pana Mariusza z panem Alanem Parsonsem, który następnie przetłumaczył scenariusz, z, przez to, że on był napisany w całości w języku polskim, to przetłumaczył kwestie te, które zostały napisane przeze mnie i przez Dominika w języku angielskim, polskim, przetłumaczył na język angielski. Taki oczywiście niezwykły język angielski, tylko taki język angielski brytyjski, który jednocześnie był językiem, którym mogli posługiwać się jeńcy w tamtym czasie, czyli, czyli w czasie drugiej wojny światowej. I właśnie no też doszliśmy do porozumienia, że najlepszym wyborem jednak będzie Hunger for Freedom, a nie Starvation of Freedom. Jakby wydaje mi się, że to nie jest jakby kompromis jakiś, który, który nas bardzo bolał z, z Dominikiem. E, czyli jakby ten, ten tytuł Hunger for Freedom również wygląda ładnie na plakacie. Wydaje mi się, że nawet, nawet lepiej wyszło pod tym kątem. No na pewno dużo lepiej niż e, Głód Wolności. Chociaż niektóre media nawet do teraz, kiedy już jesteśmy długo po premierze filmu i, i z uparciem wszędzie mówimy o tym filmie jako Hunger for Freedom, to i tak uparcie niektóre media nazywają go Głodem Wolności. No już z tym jakby sobie raczej nie, nie poradzimy, nie jesteśmy w stanie tego zmienić. Ale jeśli chodzi o kwestię tego, że jakby no Głód Wolności nie jest, nie był tutaj dobrym wyborem, między innymi przez font i to, że jakby są w nim dwa polskie znaki, U zamknięte i S. I przez to no, ciężko jest znaleźć jakby czcionkę, która jest fajnie wygląda, jest, nie potrzeba do niej praw autorskich, a jednocześnie właśnie zawiera takie polskie znaki i to oba, bo jakby są takie fonty, które zawierają S albo zawierają U zamknięte, a potem się okazuje, że drugiego z tych znaków jednak nie zawierają. Więc no jakby wydaje mi się, że ten Hunger for Freedom, który ostatecznie jest tytułem filmu, jest, jest tutaj dobrym wyborem. Jest, jest to uniwersalny tytuł, także wydaje mi się, że nawet polscy widzowie i ich znajomość angielskiego jest na tyle dobra, że, że wiedzą, o co chodzi.
No, słuchaj, jeżeli się okaże absolutnym sukcesem, a niewątpliwie się okaże, niewątpliwie, to wtedy będzie okazja, żeby zrobić zrzutkę na ten,
O, tak.
Druga część.
Na cały, na cały serial.
na, na, na serial, na cały serial.
No to jak będziemy już robili jakieś ten, na festiwalach, to już od razu trzeba mówić, że tu proszę się wpłacać. <laughs>
<laughs> Pi- pilot.
Polsko-Amerykańska Fundacja Upamiętnienia Obozów Jenieckich w Szubinie oprócz wsparcia merytorycznego oraz finansowego wsparła nas także poprzez zlecenie panu Alanowi Parsonsowi, czyli native speakerowi języka angielskiego, który także miał już doświadczenie dzięki współpracy z fundacją w tłumaczeniu materiałów związanych z historią obozów jenieckich, dlatego też był już zaznajomiony z nomenklaturą profesjonalną, która jest używana i była używana w obozach. Także pan Alan Parsons jakby miał przetłumaczyć scenariusz, który przeze mnie i przez Dominika był napisany w języku polskim oryginalnie, a kwestie, które miały być wypowiadane przez właśnie tych brytyjskich pilotów R A F, przez te postacie, zostały przez niego przetłumaczone na język angielski, właśnie z zachowaniem i z dbałością o to, aby ten język był, przypominał jak najbardziej to taki, jakim mogli posługiwać się jeńcy w tamtych czasach.
Part two, take two. As soon as we get out of here, I'll take you down the pub. The pub? Of course, it's obvious. Those idiots will be searching everywhere except there. The pub is the last place they'll look.
Ponadto również ja podczas pisania scenariusza posiłkowałem się pozyskanym od pana Mariusza, czyli prezesa fundacji, takim skanami takiego dzienniczka obozowego, to, który bodajże był w jednej z książek napisanych przez uciekinierów, w którym był właśnie wyjaśniony, wyjaśniony slang, którym posługiwali się jeńcy w obozach. Były tam określone specjalne określenia po angielsku na chociażby Niemców, na tam różne inne obiekty, które znajdowały się w obozie. I właśnie też korzystaliśmy z tego słowniczka, żeby ten język jeszcze był bardziej autentyczny, którym posługi-, posługują się ci jeńcy.
Ło, ale czad, no.
Ale to
Nagrywaj ten, chociaż ten.
Parę minut.
Stanąć, tak, bo ten, Tak tylko podejdziesz, nie?
Parę minut to mamy.
Dobra, to możesz przejść.
Kable jakieś się plątają.
Kable jakieś.
Pan Alan Parsons także na wniosek nasz oraz aktorów, którzy, którzy wystąpili w filmie. Nagrał także filmiki takie instruktażowe, dzięki którym łatwiej aktorom było mówić z odpowiednim akcentem te kwestie, które zostały przez niego przetłumaczone.
The tunnel was only two feet square, and cave-ins were a constant fear, despite the sacrifice of so many bedboards from so many prisoners.
Ze względu na to, że on jest native'em, a nasi aktorzy, mimo że mówią dobrze i płynnie po angielsku, to jednak e, jakby te ich wypowiedzi były w pewien sposób nacechowane akcentem e, polskim.
But we have a problem.
What's happened?
I just spoke to the commandant. They are moving us all to a new camp soon.
Shit, when?
He didn't say.
So, <clears throat> we escaped earlier than we planned.
A y, właśnie dzięki temu, że mogli oni przesłuchać najpierw y, to, y, wersję tego, jakby to powiedział Brytyjczyk, to y, dużo łatwiej było im się y, jakby do tych ról ostatecznie uczyć. E, także wydaje mi się, że tutaj to, to, to dużo dało jednak.
Filip, Filip? Nie.
Hubert.
Ty, ty jak którą postać grasz?
E, gram Tomiego, muzykę.
A ty?
Ediego.
E, cały scenariusz ma trzydzieści pięć, tak?
Tak, trzydzieści pięć, Co?
Tak?
Bo mój ma dwadzieścia pięć.
No ja wiem, no też miałem problem tam.
Ale chyba te wszystkie sceny, które mam, no to wiesz.
Tak? Ale nie, a na której się kończy? Jakby, a scena?
Nie, bo ja w ogóle w oryginale dostałem, słuchajcie, sześć stron.
No normalnie dwadzieścia trzy.
dwadzieścia trzy. A, Super, no
I taki kolorowy.
to masz czcionka się
Bo to tak, widocznie ten, a bo ty masz kolorowy ten taki.
Tak, tak.
Okej, dobra, bo ja tu mam ten, jeszcze taką wersję czarno-białą z...
Ten kolorowy to jest taki ostateczny, tak?
Nie, nie, właśnie ta, znaczy to jest to samo, po prostu jest inaczej sformatowany, yy, bo to jest taka po prostu klasyczna wersja, taka, taka powiedzmy yy, ksią książkowa scenariusza, nie? A tamten jest taki troszeczkę, żeby po prostu było łatwiej yy, też dla, dla tłumaczy. O. Halo, halo?
Tak szukał
Wyciszone.
Tak. A, ty, no widziałem, widziałem, to jest fajne, że on idzie po tych schodach, ale w Szubinie nie było takich schodów.